Halo, Mgławica? Mam taką jedną sprawę, bo e, chyba źle mnie przeteleportowaliście. To, to, to nie wygląda jak moje mieszkanie. No.
Koleś, bo to nie jest twoje mieszkanie, tylko moje mieszkanie.
Ehm, posłuchajcie, bo ja tutaj napotkałem na istotę obcej cywilizacji. Chyba wygląda jak przedstawiciel Homo sapiens i używa języka polskiego. Powiedzcie mi, jak ja mam się z nim dogadać? No nie, no wypraszam sobie, ja wódki nie piję, nie będę się z nim w ten sposób przyjaźnić. Wódka, no co za debile se pomyśleliście, na razie. Masz bimber? Ja witam wszystkich, oprócz tych, których nienawidzę. Przenieśliśmy się do innego wymiaru, żeby w końcu spotkać żywe, inteligentne istoty. Czyli pełne przeciwieństwo mnie, martwa i głupia. Jest to osoba bardzo wybitna, pewnie możecie się zastanawiać, kim w ogóle on jest. No, wygląda na człowieka i chyba nim też jest. Jest to pan Michał, który jest wznoszącym się reżyserem. W sensie, jak wejdzie na balon, napompuje trochę helu, to się wzniesie do góry, tak? I będzie lepszy niż Patryk Vega. No, widać człowiek z poczuciem humoru, barwny, przyjazny, bardzo miły człowiek, kulturalny i obyty, który razem ze mną rok czy dwa temu stworzył pewien film. To była nasza mm, dziewicza produkcja, w sumie jego, bo ja głupie filmiki już kręciłem i, i postanowiłem za jego zgodą, o ile się pan zgadza, no, yy, przedstawić właśnie nasze wielkie dzieło, dzięki któremu może w przyszłości yy, zasiądziemy na krzesłach reżyserskich i nakręcimy kontynuację Szybkich i Wściekłych, nie wiem, dwadzieścia osiem albo która tam część będzie.
Tak.
Yy, także, yy, czy chciałbyś coś powiedzieć o naszym dziele? Jak się nazywa, co to było, o czym, jaki ty?
Tak. Z panem kapitanem spotkaliśmy się jakieś dwa lata temu, gdy przymusowo zesłali go do pracy akurat do mnie, do firmy. E, bardzo wybitny człowiek. Bardzo wybitny. I wpadliśmy na pomysł nagrania krótkometrażowego horroru tytułem Zenek.
No.
Produkcja opowiadała o tym, że zagnieździł nam się pewien pan w piwnicy, a my odtwarzaliśmy ofiary, <laughs> tak to ujmując.
Tak. Tak, Zenek to był taki człowiek, który sobie pracowaliśmy sobie nad nim, eksperymentowaliśmy, ponieważ to był człowiek zły i trzeba było go na swój sposób ukarać. Nie będziemy zdradzać więcej, to po prostu y, przedstawimy wam ten film, także na seans zapraszamy, a po nim na dalszą rozmowę.
Dużo klientów było dzisiaj, co?
Ja jedź od zarąbania. Debile się ciągle kręcą.
Oj, przestań.
Już.
Kurwa. I same stówki.
No. W końcu dzisiaj dzień wypłat.
Z... No.
No, kuźwa tylko poucinać im łapy. No swoją drogą, ciekawe co u Zenka.
O, to... No.
Już dawno go nie odwiedzaliśmy, ciekawe czy mu jedzenia starczyło. Pamiętasz?
A, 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 a pamiętasz jak ten? Jak mu chcieliśmy uciąć łapy? I mu ten?
Mm, trochę się szarpał, ale stwierdziliśmy, że na razie mu zostawimy.
Ty zszywacze mu później ten.
No, musi ruszać rękami, musi czym jeść, tak?
<laughs>
No z pudełka nie wyjmie żarcia gębą.
Ja to już przestań. A jak dar mordę wtedy?
Hmm. Dobrze, że mamy solidne pancerne drzwi i dźwięk przez nie nie przechodzi.
Mhm.
No. Ja będzie trzeba pewnie za jakiś tydzień mu trochę więcej jedzenia donieść, bo biedak z głodu umrze, a przecież jeszcze trzeba parę eksperymentów na nim przeprowadzić.
Mhm.
Trzeba mieć na przyszłych klientów coś.
A teraz go wystawić na kasie. Pamiętasz, jak mu ten skleiłeś ten wie, wielki łeb taki, żeby miał?
Hmm.
Te...
Później trzeba było to ścinać nożem.
Mhm.
Ładną ma gębę.
Słyszałeś to?
Zenek się dobija do drzwi.
Chodź.
Zobaczymy. Ostrożnie. Szkoda, że światło tam na dole siadło. Musimy się latarkami posługiwać. Mi się Zenek schowa. Zenek chyba ma okres. Drze się jak stara szmata.
Tylko ostrożnie, Michał.
Dobrze, że tutaj próg jest nisko. Zenek szybko nie wyskoczy.
Na wszelki wypadek wziąłem coś na niego. Kurwa, nigdy nienawidziłem tego miejsca.
Tak, kuźwa. Drzwi są.
Kto je zamknął drzwi?
Zamykałem je. Zenek, znalazł jakieś wyjście?
Kurwa, tamte drzwi są.
Michał? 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 Kurwa. Jego latarka, co się kurwa z nim stało? Ja pierdolę. To chyba stąd. Ja pierdolę. Michał! Ja pierdolę, coś z tym światłem jest nie tak. Co znowu? Co to jest? Kurwa, pamiętam to. Zenkowi to. Ja pierdolę. Oż kurwa. Co jest? Oj, Zenusiu, kurwa. Co to jest? Kolejna jego zabawka. Michał? Zenek? O kurwa! Czas trochę poeksperymentować.
No, filmik obejrzany, mam nadzieję, że wam się podobał, był dosyć, y, y, według mnie y, fajny, w miarę nam wyszedł. A co, co ty o nim sądzisz?
No, był dobry, no. Bardzo mi się podobał, jeżeli chodzi o produkcję. Bardzo się dogadaliśmy. Kilka ujęć, kilka przezwyciężeń strachu, jeżeli chodzi o mnie, bo panicznie boję się pająków, a w piwnicy tego było pełno.
Tak, tam hodowaliśmy pająki, komary i grzyby.
I Zenka.
Tak, i Zenka.
Yy, ogólnie to nam zajęło nakręcenie tego wszystkiego ponad godzinę, bo jako że nie można było tego robić, gdy firma jest czynna, no to trzeba było to zrobić po zamknięciu firmy, tak? No, a tak to aktorsko nawet nie wyszliśmy źle, tak mi się wydaje. Klimat myślę, że był w miarę oddany.
No po piętnastu minutach światło się gasi, to, to, to wiesz, to jeszcze bardziej nadało klimatu, tak?
Tak, jeszcze było bardziej klimatycznie. No i co? Były plany na kolejną część. Nawet miałem scenariusz gdzieś już zapisany, niestety gdzieś go straciłem.
Tak, na, nawet umówionych aktorów mieliśmy.
Tak, mieliśmy omówionych aktorów, aczkolwiek człowiek jak miał ambicje, to stwierdził, że przydałoby się zgarnąć bardziej ogarniętych ludzi, żeby nie były powtarzalne twarze, no bo ja zginąłem, albo gdzieś zniknąłem, on zginął, albo to coś mu Zenek zrobił, yy, więc w sumie głupio było, żeby nasze twarze jeszcze raz się pokazały, chyba że w formie właśnie jakichś innych eksperymentów Zenka, bo skoro my eksperymentowaliśmy na nim, to on powinien eksperymentować na nas w ramach odwdzięki.
<laughs>
No właśnie, i teoretycznie kolejna część mogłaby przybliżyć historię Zenka, dlaczego taki był, co się stało, dlaczego był zły i dlaczego my zaczęliśmy go torturować, powiedzmy, eksperymentować na nim. Na razie, wiadomo, epidemia, wszelkie bzdury, odeszło to na dalszy plan, są ważniejsze rzeczy do nagrywania, na przykład y, jakieś filmiki o kucykach pony.
To... No nie, no jeszcze jest Czarodziejka z Księżyca, a teraz na, na Netflixie dają ten sagę Winx w filmie, więc...
No Jezu, Wings. Pierwszy sezon za gówniarza oglądałem, jak miałem ile z osiem lat. Nie, do tego bym chyba nie wrócił, bo jakoś ta kreska, jak teraz patrzę, to...
No ale to, ale tak jak mówisz, no jest w planach albo sequel, albo prequel, tak?
No. Tak, a...
To w zależności, w zależności co wykombinujesz, panie kapitanie.
Tak, a trzeba się nad tym dobrze zastanowić, bo wiadomo, że zazwyczaj nie każdemu druga część wychodzi dobrze i zazwyczaj wychodzi źle. Albo nie tak dobrze, jakby mogła, czyli jest dobra, ale nie tak dobra jak pierwowzór, tak? Czy to w grach, czy to w filmach. Właśnie bardzo często tak jest, że pierwsza taka, o, wzbiła się na wyżyny, jest coś innowacyjnego, fajnego, a druga to jest takie, eh, już po historii, ale tak już bez polotu, tak? Już drugi raz to samo, to nieoryginalne.
Raczej myślę, że teraz mamy większy budżet, większy, większą ilość czasu, to przede wszystkim.
Tak, jak znowu będzie lockdown, nie będziemy pracować, to wtedy na spokojnie można sobie zrobić wszystko.
No, nawet bez lockdownu myślę, że, że dałoby radę to zmieścić teraz w czasie.
Mhm. Halo, urlop? Nie mogę urlopu? Dobra, L cztery. O.
Myślę, że dałoby się to zmieścić w czasie, no to jest kwestia ugadania, myślę, i, i ten. I ja, ja jestem bardzo chętny na drugą część, to bo bardzo świetnie się bawiłem przy, przy tworzeniu pierwszej części.
Tak da... No. Tylko...
Wyszło nam to spontanicznie, bo scenariusz opisaliśmy w sumie w dwie godziny.
Tak.
A jeszcze w międzyczasie coś konsultowaliśmy i poprawialiśmy.
Na pomy- na, na pomysł wpadłem w sumie gdzieś koło dwudziestej, o dwudziestej drugiej już był gotowy scenariusz.
Tak, później jeszcze jakieś poprawki, dwudziesta trzecia zamknięcie i...
dwudziesta trzecia zaczęliśmy to realizować, gdzieś wyszliśmy w pół do pierwszej. No.
O, i jeszcze pamiętajmy, że to wszystko było nagrywane komórką. Na szczęście nie moją, no bo pamiętacie filmiki sprzed paru lat, jakie gówno nagrywałem, tylko jego komórką, która była przyzwoita i chyba jakościowo jest lepsza nawet niż ten aparat nagrywa, także uh!
Tak, pa- tak, tak. Tak, parę ujęć zrobiliśmy moim telefonem, ja już nie pamiętam ten, ten, który to był telefon, teraz mam chyba...
Jakiś chuja wie.
Nie, nie, Huawei ja nie miałem.
Nie? To nie pamiętam, co to było.
Nie, nie, ja miałem chyba...
A nie, to był jakiś Sony?
Którego, któregoś Samsunga miałem.
No, Samsung.
E, któregoś Samsunga teraz jest... Chyba nie, nie tego nawet. To nie jest chyba... Xperią dziesiątką nie, nie nagrywa, raczej ten, ten Note'em dziesiątką.
Podobny, podobny był, ale nie wiem, czy to ten.
E,
No, tak naprawdę nawet nie za sam efekt był dobry, bo był dobry, ale zabawa też była fajna. Czyli żeby nagrać kolejny film, w którym jest na przykład więcej aktorów, to trzeba było zgrać właśnie jakichś fajnych ludzi do wygłupów, do zabawy, ale na tyle profesjonalnych, żeby udało to się jakoś dobrze nagrać, tak?
Raczej przede wszystkim zabawa. No, ja myślę, że to, żeby to był pierwotny punkt tego, że, że po prostu, żeby dobrze się bawić, bo...
Tak. To, to tak jak jazda na motocyklu. Tak naprawdę wycieczką jest i zabawą dojechanie tam, a na miejscu zdjęcie, dobra, jadę do domu.
Znaczy nie, no, na przykład ja oglądam trochę, tro, trochę twoich produkcji i, i na przykład te filmy z podróżą były naprawdę bardzo fajne.
Czyli...
Mimo że się tam nie odzywałeś praktycznie, ale a, ale, ale ten...
Tak, w tych nadchodzących, w tych nadchodzących też nie będzie zbyt dużo gadania, bo mam inny pomysł na przedstawienie ich, więc prawdopodobnie w czasie jazdy i wycieczki będzie mało gadania, a będzie dużo gadania na przykład przed.
Ale, ale akurat ten, co mi się najbardziej podoba z tych wypraw, to jest ten, który wziąłeś po moich radach, żeby się żeby więcej się odzywać.
Z komentarzem.
Naprawdę komentowałeś i, i
Tak, dzień, no, no komentowałem siedząc już w domu, film zmontowany i po prostu siedziałem i nagrywałem do mikrofonu.
z, z, z tym swoim humorem to, to, to ten.
Tak, to, to te, na razie będzie inny styl przedstawiania, bo będą właśnie e, przydzielone specjalne osoby z mojego uniwersum, czyli pan e, Koszulka, pan Spodenek i pan Kamizelka, o których już był odcinek, czyli ten najniebezpieczniejszy, ten najbardziej szalony.
Czyli SpongeBob z rozgwiazdą, tak?
Mm. Tak, i właśnie oni będą prowadzić departament podróżniczy i oni będą się tym działem zajmować, więc będzie trochę inaczej. Czy wam się spodoba, zobaczymy, czy moje produkcje sprostają y, oczekiwaniom widzów. Także, no co by tu dużo gadać. Myślę, że już to by było na tyle.
Moim gościem był wybitny reżyser, ojciec przyszły jakiś tam pewnie dzieci, które będą równie wybitne co on, wychowanie, wychowanek w sumie opiekun bardzo dobrych i grzecznych psów. Także myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Fajnie było tego człowieka spotkać. Może za jakieś pięć lat znowu go zobaczę, jak, nie wiem, zdenerwuje się na mnie na coś i przyjdzie sam mnie odwiedzić. Także do zobaczenia i cześć!
Cześć.